Hej, z moich obserwacji większość mężczyzn dobrze wyglądających tłumaczy taką <laughs> wersję zdarzeń, że ich kobiety podrywają. Że oni czekają, aż kobieta się na nich spojrzy i dopiero wtedy oni przejmują inicjatywę. Tak, to oni w ogóle nie podchodzą do, do, do rozmowy, bo wiesz, bo oni tak wyglądają, że uważają, że, że to jest w ogóle jakieś wielkie faux pas podchodzenie do kobiet. To mówią tacy właśnie mężczyźni, którzy, którzy na temat kobiet praktycznie bardzo mało wiedzą. O tak bym powiedział z własnych obserwacji. I chciałbym też dodać do tego bardzo ważną kwestię, że pewny siebie facet, gdy zobaczy kobietę, która mu się podoba, nieważne, czy ona się na niego patrzy, czy się nie patrzy, czy ona <laughs> wręcz na niego tak spojrzy, nawet w ten sposób, jeżeli jest pewny siebie, jeżeli jest wyluzowany, jeżeli zna swoją wartość, jeżeli ma też trochę szersze horyzonty niż większość, powtarzam, trochę szersze horyzonty niż większość dookoła, to największą sztuką ze sztuk jest przede wszystkim podejść do tej kobiety, porozmawiać z nią, jeżeli jest tak atrakcyjna wizualnie, wziąć od niej numer telefonu, umówić się z nią na fajne spotkanko, pomimo tego, że nawet ona może być sceptycznie do ciebie nastawiona, ponieważ wiele kobiet, które są przeciętne wizualnie albo nawet w miarę ładne, gdy zobaczą na maksa przystojnego faceta, to, to one takie są często sceptyczne, specjalnie, a ten to musi być bardzo dziwny, albo, albo mają takie swoje różne yy, wersje w głowach. Więc ty, jako dobrze wyglądający yy, <laughs> mężczyzna, tym bardziej powinieneś na luzie, z uśmiechem, z żartem, z jajem po prostu podchodzić do wszystkich kobiet, które ci się podobają. Pod warunkiem, że nie masz dziewczyny, nie masz żony, nie masz tam jakichś yy, większych zobowiązań. A nie czekać, czekać, aż ona się do mnie uśmiechnie. Tak powiedziało mi wielu bardzo, bardzo dobrze wyglądających mężczyzn, którzy mówią, on czeka, aż ona się do niego uśmiechnie. I tu <laughs> brakuje mi głosu. Dosłownie brakuje mi głosu, brakuje mi wypowiedzi, jak komuś ktoś Jakim trzeba być typem faceta, żeby w ten sposób mówić? I z tym chciałbym ciebie również pozostawić. Jak zawsze osobiście dziś pozdrawiam cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń. Akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. I pamiętaj o tym, że jeżeli masz pewność siebie, masz luz, masz swobodę, podchodź do najatrakcyjniejszych kobiet, które ci się podobają. Nie czekaj, aż ona <laughs> będzie się do ciebie uśmiechała, bo często ona się specjalnie do ciebie nie uśmiechnie, ale jeżeli masz szeroki umysł, jeżeli masz wiedzę, masz uśmiech, masz pewność siebie, wiesz o tym, że na każdego można w jakiś sposób zadziałać, nieważne czy on jest ponury, czy on jest yy, <laughs> taką ma minę, taką ma minę, taką ma minę, jakąkolwiek, tą osobę można rozładować, można spowodować u niej uśmiech, można wziąć od niej numer telefonu i można się umówić z nią na wymarzoną randkę. To tylko b-, będzie zależało od twoich horyzontów, od twojej głowy i od tego, co ty masz w sobie. W każdym bądź razie, gdybyś nie dawał rady, na dole masz link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. Pamiętaj o tym, że życie masz jedno i czekanie na moment, <laughs> aż kobieta się uśmiechnie. Hej.